Cześć, z tej strony Mateusz, czyli Brodaty Mercher. Dzisiaj na wstępie tego filmu, zanim przejdę do tematu, chciałem wyjść z małym ogłoszeniem, mianowicie wreszcie udało mi się ruszyć z moją własną stroną www, udało mi się ogarnąć WordPressa na tyle, żeby zbudować <laughs> swojego bloga. Zachęcam Was, żeby odwiedzić go, adres to brodatymercher.pl. Znajdziecie tam naprawdę sporo pomocnych informacji, jeżeli chodzi o merch by Amazon, o cały print on demand i w ogóle biznes online. Będzie tam naprawdę sporo artykułów, narzędzi, przeróżnych rzeczy. Czeka tam na Was również świeżutki e-book Merch by Amazon od podstaw. E-book mojego autorstwa, jest on całkowicie darmowy. Na stronie głównej mojego bloga jest formularz, gdzie możecie zapisać się na jego odbiór, więc serdecznie Was do tego zapraszam. A teraz przechodzimy już do tematu dzisiejszego odcinka. Temat dzisiejszego odcinka to jak sprzedawać koszulki. Jak sprzedawać własne koszulki z własnymi nadrukami. Jak widzicie, zapewne ten temat może mniej zainteresować osoby, które bardziej już siedzą w temacie druku na żądanie czy merch by Amazon. Ten film adresuję raczej do osób początkujących lub całkowicie nowych w temacie, które chciałyby sprzedawać własne koszulki, może zrobić sobie ich dosłownie jedną czy kilka sztuk dla siebie, znajomych lub rodziny, a może chcecie, tak jak na przykład ja, czy wiele osób, które tutaj ten kanał śledzą, sprzedawać koszulki po prostu na Amazonie, na rynku amerykańskim, brytyjskim czy jakichkolwiek innych rynkach zagranicznych, zarabiać w dolarach, w euro i tak naprawdę kręcić swój własny biznes online bez zakładania firmy, bez wychodzenia z domu, bez całej masy formalności, dosłownie pracując przed komputerem i przede wszystkim nie musząc inwestować pieniędzy w towar i tego typu rzeczy, w wytwarzanie tych wszystkich produktów, ale o tym wszystkim będzie właśnie teraz. Powiem może krótką historię. Z końcem 2019 roku ja sam szukałem na siebie trochę pomysłu, powiedzmy, zawodowego. Na pewno chciałem troszeczkę sobie dorobić do pieniędzy, które zarabiałem na etacie. Byłem nieusatysfakcjonowany z tej opcji i stwierdziłem, że wolę sobie rozpocząć coś swojego, niż szukać po prostu innej pracy samej w sobie. I przeszło mi przez myśl, że ja generalnie jestem osobą, która uwielbia t-shirty i ja zawsze bardzo wyrażałem siebie i swoje zainteresowania poprzez t-shirty i tego typu sprawy. Zresztą widzicie nawet w tym momencie, kto zna zespół Amon Amarth, ten wie, o co chodzi. Ja uwielbiam t-shirty i czy to muzyczne, czy jakiekolwiek inne.
I pomyślałem sobie, że może fajnie byłoby spróbować właśnie w taką stronę biznesową pójść, z tym, że nie miałem na to kompletnie żadnego pomysłu. Gdzieś tam błądziłem po YouTubie, po różnych forach, szukając jakichś porad, jak to można zrobić. Chciałem sobie właśnie kupić jakąś taką, nie pamiętam już jak się nazywają nawet te maszyny, taką prasę powiedzmy do naprasowywania właśnie nadruków na koszulki. Chciałem koszulki albo kupować jakieś czyste i na nich to drukować, albo w ogóle szyć w szwalni na zlecenie. Nie miałem na to kompletnie w ogóle środków, ale miałem tylko po prostu dużo motywacji, dużo desperacji, pomysł i chęci i chciałem po prostu z tego jak najbardziej skorzystać, wierząc, że jakoś może się to udać. I tak któregoś dnia, szukając właśnie treści na temat produkcji tych t-shirtów, trafiłem na filmik, który opowiadał o Merch by Amazon. I Merch by Amazon jest tak naprawdę odpowiedzią numer jeden, która powinna gdzieś tam pojawić się w głowach każdej osoby, która swoje t-shirty chciałaby sprzedawać. Dlatego, że jest to zdecydowanie najwygodniejsza opcja, najtańsza opcja i najbezpieczniejsza opcja, jeśli chodzi o sprzedaż własnych t-shirtów. I w dodatku musimy pamiętać, że Amazon jest miejscem, które odwiedza dziennie grube miliony ludzi, szukając rzeczy, które chcą sobie kupić, między innymi właśnie ubrań, t-shirtów, tak? I sprzedając na Amazonie, my tak naprawdę, gdyby to porównać z sytuacją, gdybyśmy mieli własną firmę i chcielibyśmy się promować gdzieś z własną stroną internetową, to zajęłoby nam bardzo długo zbudowanie jakiejś takiej bazy klientów, dotarcie do nich, wydalibyśmy ogrom pieniędzy na reklamę tego wszystkiego, a Amazon daje nam to wszystko po prostu jakby w pakiecie. My tylko rejestrujemy się na jego stronie, a on nasze produkty przedstawia swoim klientom po prostu przed oczami, bo on z tego ma prowizję, my z tego mamy prowizję i jest to moim zdaniem układ idealny, zwłaszcza dla osób początkujących, choć nie tylko, bo naprawdę ogromne pieniądze można zarobić na Merch by Amazon. Coraz bardziej przekonuję się o tym sam, natomiast moje zarobki to nie jest tak naprawdę jakiś jeszcze zdecydowanie wygórowany poziom, bo znam osoby, które przebijają mnie swoimi zarobkami wielokrotnie. Natomiast ja bardzo się cieszę z tego, co zarabiam teraz, no i lecę po więcej, <laughs> zdecydowanie. To jest mój cel numer jeden. Ale do rzeczy. Jak w ogóle zabrać się za produkcję i sprzedaż własnych koszulek, skoro nie inwestujemy pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Już wszystko tłumaczę. Wystarczy, że zarejestrujemy się na Merch by Amazon, merch.amazon.com I tam musimy oczywiście, wiadomo, wypełnić trochę formularzy jakichś podatkowych, podać swoje dane bankowe, żeby Amazon wiedział, na jakie konto przelewać nam nasze przyszłe wypłaty. I po tym wszystkim musimy jeszcze napisać do niego wiadomość, tak jakby z prośbą o przyjęcie do Merch by Amazon. Te wszystkie rzeczy ogólnie poruszam w moich poprzednich filmach bardzo rozlegle i skrupulatnie, więc polecam się Wam zapoznać. Ale teraz przejdę do całej, powiedzmy, formy, jak to się w ogóle odbywa dalej. W momencie, kiedy zostaniemy przez Amazona zaakceptowani do tego mercha, wówczas dostajemy możliwość sprzedawania własnych koszulek w taki sposób, że my tworzymy tylko i wyłącznie pliki PNG, po prostu, które możemy stworzyć w nawet bardzo podstawowych programach graficznych. I te pliki PNG umieszczamy na naszych t-shirtach, na wirtualnych t-shirtach. My oczywiście nie posiadamy ich, nie musimy ich wysyłać na magazyny Amazona czy coś. To są t-shirty, których Amazon ma pod dostatkiem bardzo dużo u siebie i my tylko musimy przygotować plik graficzny. Umieszczamy to na takim, nazwijmy to, wirtualnym produkcie i taki wirtualny produkt, czyli taki mock-up, nazwijmy to właśnie gładkiej, przykładowo czarnej koszulki z naszym nadrukiem na tym, pojawia się normalnie w wynikach wyszukiwania na Amazonie osobom, które na tej platformie sprzedażowej akurat sobie szukają właśnie na przykład jakiejś koszulki, czy to jakiejś śmiesznej, czy no jakiejkolwiek, prawda? Co się dzieje dalej? Jak zauważyliście, w cały ten proces nie włożyliśmy na razie w ogóle żadnego zachodu tak naprawdę, poza stworzeniem grafiki i umieszczeniem jej na koszulce. Więc to brzmi po prostu, jakbyśmy grali w grę, a nie w biznes. Ja do tego trochę tak podchodzę, bo mi to daje strasznie dużo fanu. Ale dobrze, wracając do meritum, co się dzieje dalej? Przykładowo, ty tworzysz koszulkę z jakimś śmiesznym kotem. Ja, będąc przykładowo Amerykaninem, szukam sobie jakiejś funny cat t-shirt na Amazonie, wpisuję sobie taką frazę i trafiam na twój wzór, na twoją koszulkę, tak? Ten taki wirtualny produkt. I decyduję, ok, to mi się podoba, chcę sobie kupić tę koszulkę. Daję ją sobie do koszyka, kupuję i z perspektywy klienta wszystko odbywa się tak jak zawsze przy zakupach online, tak jak nie wiem, na Allegro przykładowo. On po prostu kupił, czeka dzień, dwa czy tam ileś i ta koszulka mu się u niego pojawia. Co się dzieje z naszej perspektywy? My dostajemy powiadomienie, że nasza koszulka się sprzedała i uwaga, jedyne co musimy zrobić tak naprawdę, to przyjąć pieniądze, które Amazon w związku z tym <laughs> nam da. Oczywiście wiadomo, że jeżeli koszulka kosztuje tam przykładowo $15, ogólnie cała koszulka, no to my tam mamy z tego prowizji na takiej sztuce, dajmy na to 2-3 dolary, zależnie bardzo od tego, jak sobie to sami ustawimy, bo to my ustalamy sobie marżę. Natomiast nie musimy wykonywać żadnych działań, które musielibyśmy wykonywać, gdybyśmy sprzedawali takie własne, realne koszulki, które nam stoją gdzieś na magazynie albo w domu. Nie musimy nijak kontaktować się z naszym klientem. Nie musimy tego produktu mu wysyłać, no bo go nie posiadamy, więc jak? Nie musimy się w cudzysłowie użerać z całą obsługą klienta, czy z jakimiś ewentualnymi zwrotami tego produktu. W ogóle nas to nie interesuje.
My stworzyliśmy produkt wirtualny, wystawiliśmy go na sprzedaż i właściwie idziemy dalej, tworzymy sobie kolejne produkty, podczas gdy one już gdzieś tam sobie na tym Amazonie są i mogą zostać kupione. Kiedy ktoś je kupi, dla nas Amazon te koszulki tworzy, on je drukuje z tymi naszymi wzorami, on wysyła je właśnie do tych osób, które tę koszulkę nabyły. I z perspektywy kupującego on najczęściej nawet nie wie, że to w ogóle odbywa się w takiej formie, a my po prostu zbieramy tylko i wyłącznie pieniądze z marż z tych produktów, więc uważam, że jest to układ absolutnie idealny. Co więcej, jakby tego było mało, nie musimy zakładać żadnej formy działalności gospodarczej, nie musimy mieć firmy, żeby sprzedawać na Merch by Amazon, dlatego że przychody z tych koszulek są traktowane jako tak zwane przychody z tytułu praw autorskich. Czyli my oczywiście musimy od tego, co zarobimy, odprowadzić podatek, natomiast robimy to tylko i wyłącznie raz w roku i są to właśnie, jest to podatek od przychodów z praw autorskich, więc uważam, że jest to po prostu absurdalnie wygodna formuła i powiem szczerze, że ja naprawdę piszę też o tym ogólnie na moim blogu w kilku postach, że sam nie dowierzałem na początku, że to może być takie proste i szukałem jakiegoś haczyka, bo tu na bank po prostu musi być jakaś ściema i gdzieś tam próbowałem się doszukać tej ściemy i doszedłem do wniosku, że tej ściemy tutaj nie ma. To znaczy, to jest po prostu bardzo wygodna forma biznesu online. Amazon, dla niego to jest również ogromna szansa, bo oczywiście powiedzmy, że my na tym produkcie zarabiamy kilka dolarów, on na tym produkcie zarabia kilka dolarów, więc to jest sytuacja win-win. Obie strony korzystają i korzysta też kupujący, kupując dobrej jakości produkt i wszyscy są zadowoleni, a my, zwłaszcza mieszkając w Polsce, zarabiamy w dolarach, tudzież w euro, co jest oczywiście niesamowicie też wygodną i korzystną dla nas opcją. Także to tak naprawdę tyle tak pokrótce, jeśli chodzi o temat Merch by Amazon, bo o tym można po prostu mówić godzinami i tak tego tematu by się nie wyczerpało. Natomiast taką, powiedzmy, genezę całego tego tematu myślę, że nakreśliłem. Oczywiście polecam zagłębić się w mój kanał bardziej. Jest tutaj naprawdę już teraz sporo wiedzy, a będzie jej zdecydowanie przybywać z czasem. I polecam jeszcze raz wejść sobie na mojego bloga brodatymercher.pl. Tam jest sporo różnych poradników, artykułów, tutoriali. Oczywiście tego też będzie z czasem przybywało. I przede wszystkim jest ten całkowicie darmowy e-book Merch by Amazon od podstaw, gdzie jest wszystko rozłożone dużo bardziej na czynniki pierwsze i można sobie po prostu to prześledzić i zweryfikować, czy jest to coś, co jest dla Ciebie, być może nie.
Oceń sam, oceń sama. Ja zdecydowanie rekomenduję, gdyż ogólnie biznesy na Amazonie w ubiegłym roku wygenerowały mi 75 tysięcy złotych, więc uważam, że jest to niezły wynik jak na biznes, w który w zasadzie nie trzeba wkładać jakichś tam pieniędzy albo większych pieniędzy, bo zdecydowanie można to robić całkowicie za darmo i po prostu bawić się tym, bo jest to fantastyczna forma zabawy. Ja to traktuję po prostu, jakbym grał jakąś grę strategiczną czy logiczną. A szczerze mówiąc, nigdy w takie gry nie byłem jakiś szczególnie dobry. W to idzie mi znacznie lepiej niż szło mi w gry. <laughs> Nie wiem, co to za zależność, ale nie narzekam, tylko robię swoje, bo myślę, że nauczyłem się robić to całkiem nieźle. Jeżeli masz do mnie jakieś pytania, oczywiście śmiało uderzaj w komentarzach, ja zawsze na komentarze odpisuję. Dobrze, że mój kanał jeszcze jest stosunkowo mały i jestem w stanie na wszystkie komentarze odpisywać. Zachęcam Cię oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do dania łapki w górę, to też bardzo pomaga mi docierać do większej ilości ludzi i zarażać tą pasją publikowania na Merch by Amazon. Możesz oczywiście również na moim blogu skorzystać z zakładki kontakt albo w opisie tego filmu znaleźć maila do mnie i możesz po prostu napisać mail, możemy się umówić na indywidualną konsultację. Także jak widzisz, opcji jest cała masa. Zachęcam Cię do zainteresowania się tym tematem raz jeszcze. Pozdrawiam Cię serdecznie. Na razie.